Zbieramy się w teren.
Hejka, zaciekawi Was, jak wygląda pierwszy maja w stajni? Oczywiście terenowo!
Natalia oddaje mi konia. Idę tam do dziewczyn. Napoimy koniki i będziemy ruszać na wycieczkę. Wtedy skończyła nam się sól i koniki zjadają nam pnia całego. Czy widzicie ten czubek głowy? Ale tata nam poszedł złapać Garosława. A my tutaj wszyscy czekamy elegancko sobie na odjazd. Życie nasze nie jest proste z tak uciążliwym pieskiem. Międzynarodowe Święto Koniarzy i my wszyscy w terenie. Ostro jedziemy. Czy właśnie minęło nas auto? Nigdy nie lubię takich wąskich dróżek, kiedy nas mijają te samochody, bo jest takie niebezpieczne to. Szybciutko zbieramy kleszcze. Cała ekipa jest na mnie zła, że jedziemy takimi drogami, no ale cóż, trochę offroadu. Blady mijamy właśnie znak gmina Pysznica zaprasza. Zaraz będziemy ruszali galopem sobie z powrotem. A, a przed nami jest gmina Radomyśl, więc również zapraszam. Cel podróży praktycznie przed nami. Jesteśmy już praktycznie nad zalewem. Jesteśmy nad zalewem, ale zablokowali nam dojście. Ciekawe, czy się przeprawimy, bo konie są jednak duże. Zatrzymaliśmy się zrobić sobie krótką sesję, fotorelację dla każdego. Jak widzicie, zalew jest taki ładniutki, dodatkowo piękna pogoda, więc można tylko to miejscówkę powinniście już poznawać. Tam jest na przodzie mostek, który zawsze sobie mijamy. Tak poznajecie czy nie? O, mój już chce wracać, bo tam jest droga do domu, a my jedziemy na wprost. Teraz wbiliśmy na naprawdę ładną miejscówkę, popatrzcie, mijamy sobie wodospadzik. I co? W Polsce też jest bardzo ładnie, jak widzicie. Jeszcze wam pokażę naszą grupę, jak sobie z tyłu jadą. A tutaj chyba gilówka płynie, tak mi się wydaje. Musimy minąć najstraszniejszą rzecz dla każdego konika, czyli mostek. Nie ma libek? Straszna sprawa jest. Mostek, trzeba iść na środek. Na środeczku, na środeczku. O, piękny, bardzo dzielny konik. Wracamy do domu, ale nigdy nie wiem, gdzie jest ten skręt, więc muszę zaufać o temu rumakowi, w którą drogę trzeba skręcić, on już będzie wiedział. Czy filmik, jak Natalia się na mnie darła na tej prostej, że nie mogę galopować? Dzisiaj sama mnie do tego zmusza. No i mijamy sobie kolejny stawik, zaraz będziemy galopowali, może coś nagramy na szybkości. To uczucie, jak siadamy w siodło i hop! Galopujemy, galopujemy. I jesteśmy prawie w domu. Za sekundę będziemy. Nie ma libek, ty już widzisz dom. Teraz tylko minąć piękną polanę, wjechać na wał i będziemy w domu. Koniki na pastwisku już czekają. Ja myślę sobie Dwa na nakładzie i będziemy w domku. I wpadamy właśnie na plac i zakańczamy właśnie nasz terenik. Mam nadzieję, że wam wszystkim się podobało. Pozdrowionka. To powitanie musi być oczywiście.